Let me be your hero. Would you dance if I asked you to dance? Would you run and never look back? Would you cry if you saw me crying? And would you save my soul tonight? Would you tremble if I touched your lips? Would you laugh? Oh, please tell me this.
Jak roluję, to pal, jak polewam, to wypij. Jak roluję, to pal, jak polewam, to wypij. Jak roluję, to pal, jak polewam, to wypij. Jak roluję, to pal, jak polewam. Jak roluję, to pal, jak polewam, to wypij. Jak roluję, to pal, jak polewam, to wypij. I nie wymiguj się. I nie wymiguj. Jak roluję, to pal, jak polewam, to wypij. Jak roluję, to pal, jak polewam, to wypij. I nie wymiguj się. I nie wymiguj.
O, dziś mówisz w moim języku. Niepotrzebny nam tłumacz, zdrowie lawoholików. Mamy wszystko, czego trzeba, brak limitów. Mówią, że są w formy piku, dla mnie w normie. Szczytuj. Fantazjują o bogactwie, mówią, jakie chłoną, a traktują kwoty jak nadbagaż z Nostromo. Krzyczymy jolo, mają problem, niech się pierdolą. Pionki chcą zamykać grę, znowu plama, Manolo. Roro wjeżdżam z moim ładunkiem, dystrybucja bezpośrednia. Skoro można własnym sumptem, czemu ten staw nie spowszedniał? Bo nie każdy ma magię i brand, jak Lukas, zanim kurtyna spadnie, czarny koń daje białego kruka. Czego szukasz? Zintegrowane bieguny, światło cień, chiaroscuro, sztuka. Dotykam cię, daję falę drżeń, wdycham twój zapach, apetyczne stiki.
Dzień dobry. Godzina 7:52. Zaczynamy nasz trzydniowy trip. Dzisiaj wyjście chuj wie gdzie, bo nam nikt nie powiedział.
Losujemy autobus i wsiadamy na byle jaki szlak.
Would you dance if I asked you to dance?
No właśnie. Poza tym
Przygotowani jesteśmy odpowiednio na cebulę.
Would you run
Proszę bardzo.
and never look?
Zdać się.
Would you cry if you saw me crying?
to się wytnie. Pogoda w Zakopanem dzisiaj odpowiednia do wędrówki.
Would you save my soul tonight?
Wilgotność powietrza oceniam na jakieś 50-70%.
Would you tremble if I touched your lips?
Opady
Would you laugh?
Myślę, że mogą występować tak samo jak pojęcie nogi niezmęczonej w piłce nożnej, czyli incydentalnie.
Oh, please tell me this. Now would you die for the one you love?
Na tym chyba zakończymy pierwszą część naszej wideorelacji.
Hold me in your
Widzimy się gdzieś po trasie.
Ponadto.
Kolejna część. Właśnie dotarliśmy do Kuźnic grzybobusem za 6 zł od sztuki.
I can be your hero, baby.
Dokładnie.
Tutaj za nami piękne plenery.
I can kiss away the pain.
Jakiś traktor jedzie. Wybieramy się dalej, góry, dalej nie wiemy gdzie.
Wybieramy się w góry, tak powiem.
Idą z nami tutaj wszyscy.
Niestety pani Maja oraz pan Eldorado Filip Cox pochlali za bardzo wczoraj i nie wyszli z nami w góry, czego Filip będzie strasznie żałował.
Tak.
Natomiast my trzymamy się swojego. Jesteśmy do przodu i poleni wiemy.
Would you run? Am I in too deep? Have I lost my mind?
Teraz będzie tutaj relacja wywiadu z organizatorem.
I don't care, you're here.
Dokąd się udajemy?
Proszę Państwa, udajemy się na halę gąsienicową, później na Przełęcz Karp i później w stronę Kasprowego Wierchu. <laughs>
Jaki jest przewidywany czas podróży?
No, proszę Państwa, zależy od tempa uczestników wycieczki.
Nie mów proszę państwa, bo to mówisz do nas.
<laughs> No dobrze.
To tam żadne państwo.
Także <laughs> wydaje mi się, no z 6 godzin.
6 godzin? Ale nie mówić tego głośno, tak?
<laughs> Tak.
Nie mówić głośno, że 6 godzin. No dobrze. Tutaj Filip zjebał.
Filip zjebał.
O Jezu.
O sorry, kurwa.
Kończymy tutaj kolejną część relacji. Widzimy się dalej. No to chyba gdzie idziemy?
Chyba nie patrz na mnie, tylko tam.
Gdzie idziemy? Tam idziemy.
<laughs>
Tam, gdzie widać to wydeptane.
I just wanna hold you. Oh yeah, I'm in too deep. Have I lost my mind? Well, I don't care. You're here tonight. I can be your hero, baby. I can kiss away the pain. Oh yeah. I will stand by you forever.
Wchodzimy na Kasprowy. Jest.
Na razie wchodzimy na jakiś karp.
Take my breath away.
A, to nie jest Kasprowy jeszcze? Stary.
Kasprowy tylko przejdziemy potem prosto.
A, to masz szczęście.
Ale wiesz, co ci powiem?
Tak, na dole jest, jak to powiedział Kuba, zastępcze Morskie Oko, czyli Czarny Staw.
Tak. Jeżeli ktoś nie chce iść na Morskie Oko, może iść na Czarny Staw. I dokarmić bezprawnie kaczki, bo jest zakaz.
Tak.
A wszyscy karmią. Jeszcze nam została chyba połowa drogi.
No mniej więcej.
Zuno już nie może.
Tam było napisane, że 40 minut, a już idziemy 20, czyli będzie połowa.
Dokładnie, tylko że ty stawałeś co 2 minuty, więc...
To nic. 40 minut to 40 minut.
Myślisz?
Nie. Ty, tam jest wyspa.
Ja też tak nie myślę. Dobra, czas na nas, bo oni już uciekli.
Tak, idziemy.
Oni są pewnie już na wierchu.
Would you dance if I asked you to dance? Would you run and never look back? Would you cry if you saw me crying? And would you save my soul tonight? Would you tremble if I touched your lips? Would you laugh? Oh, please tell me this. Now would you die for the one you love? Hold me in.
My?
Witamy na szlaku, przed nami dzisiaj najtrudniejszy szlak w polskich Tatrach, czyli szlak na Morskie Oko.
Nie chodzi tu o trudność wchodzenia, bo to jest płaski teren.
Tak, jak wiadomo, jest znikoma,
Natomiast chodzi o wszechobecne konie.
które jebią.
Dokładnie. I miny, jakie pozostawiają na drodze.
I to, że Kuba zapierdala jak głupi.
I musimy być o 14 na dole. It's impossible.
To jest c'est pas possible.
Jesteśmy na wakacjach, na urlopie.
No właśnie.
Mamy odpoczywać. Ale nie, idziemy, kurwa, w góry idziemy, idziemy w góry.
To by można było jeszcze dodać z ciekawych rzeczy.
No widoki są...
Są piękne drzewa, asfalt, konie.
Dokładnie. Aha! I nie zapominaj o jednej najważniejszej rzeczy. Jest z nami Filip oraz Maja.
Tak, w końcu udało im się.
Dzień dobry.
Filip zjadł już koksowego batona, który jest odpowiednikiem 22 snickersów.
Oraz wafle. Myślę, że dzisiaj będzie najlepszy dzień nagraniowy, bo nikt nam nie przeszkadza. Ani traktor, ani kombajn, ani potok.
No, jest szansa, że będzie nas słychać. Tak.
Przepraszam, czy mógłbym się dołączyć? Nie chcą panowie może tabletki, kurwa.
Tak, powiedz. Gwałtu?
Mocniej mocy.
No dobra.
Mam to nagrane! Tanio, tanio. Takiej ceny nie znajdzie się tylko na Morskim Oku.
Dobra, to kończymy relację. Szlak trudny, wymagający.
I był zakręt.
Dziękujemy, do widzenia.
Oh, I just wanna hold you. I just wanna hold you. Oh yeah, I'm in too deep. Have I lost my mind? Well, I don't care. Let me be your hero. Would you dance if I asked you to dance?
Witamy.
Witamy ponownie.
Pierwszy postój, mini postój, Wodogrzmoty Mickiewicza.
Wodogrzmoty Mickiewicza.
Dziś relacja jest z Filipem, który wczoraj nie weszłeś, który wczoraj nie weszedł.
Dziś w klubie będzie bęk. Nie weszedł. Nie.
<laughs> Weszedł.
No.
Spytaj dziewczyny o zdanie, jak się czują.
Dziewczyny, jak tam samopoczucie? Zajebiście, dobrze. Świetnie. Dalej idziemy tutaj pejsu. Chodź tutaj. Krótki wywiad relacji. Jak samopoczucie, wrażenia.
Bardzo dobrze, wszystko nie nadrabiamy trasę, normalnie idziemy na mistrza.
Idziemy na mistrza. Dziewczyny, samopoczucie. Bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Dojdziemy. Zwyciężymy.
No, witamy.
Morskie oko zdobyte.
Na wstępie zaznaczę, że pogoda jest średnia. Kropi deszcz. Poza tym najtrudniejsza droga ever, kurwa. Jak może ile tyle iść? Po asfalcie, kurwa, stopy mi już kurwa odpadają.
Już nawet z Zebów do Jastrzębia się ciekawie idzie.
Dokładnie, bo są przynajmniej pola, kurwa, zbóża, a tutaj to kurwa nic. Ale widoki piękne, no trzeba to zaznaczyć, że naprawdę Polska to piękny kraj. I jako kraj w Europie Środkowej, no nie mamy sobie równych, bo rozumiem, że jeżeli ktoś idzie do Francji, to chce zobaczyć Lazurowe Wybrzeże, tak? My tu mamy lazurowe, Jezus Maria, jeziorko, staw, które tutaj to przywieźli górale z morza, tą wodę.
W wiadrach.
W wiadrach to nieśli, tak więc Mateusz, może dodasz coś od siebie jeszcze, bo ja już mam dość tej drogi.
Stąd nazwa Morskie Oko. Ja zamilknę i pokażę to jeszcze raz.
I can kiss away the pain. I will stand by you forever. You can take my breath away.
Zostawiamy Zakopane za plecami.
I moim tradycyjnym chciałem was wszystkich pożegnać i podziękować
Mów.
<laughs> za pięknie spędzone chwile i czas. Było naprawdę przyjemnie. Bo nic nie mówiła przez te 2, 3 dni.
A ja jestem... <laughs> Co? Fajnie, bo ale się skończyło.
A okej, dobra.
No dobra, niech będzie.
Tą bombą kończymy ten program.
Tak jest.
Witam serdecznie.
Cześć, ja mam tu siłę.
Z tym oto batonem chciałem serdecznie wszystkich.
Nie kameruj tego, to jest making of.
Ej, ale popatrz.
Przepraszam.
No, tylko nie wszedłeś.
Nie weszłeś czy nie weszłeś?
To się mówi nie weszłeś. Nie wszedłeś. Ale nie, albo ten.
Nie weszłeś. Kim jesteś?
Jestem zwycięzcą.
Koniec. Ostatnia relacja. Już z Izy. Wracamy tutaj. Trzech muszkieterów. Z tyłu siedzi Fifi. Sprosty Simo Mixer. No i ja. Już nie będę mówił, co mnie boli, bo szkoda gadać. Oczywiście. No co? Było miło, ale się skończyło.
Pozostały tylko wspomnienia i smutek, i gorycz.
Smutek, żal i gorzkie łzy. Cóż, trzeba skończyć. No.
Would you dance if I asked you to dance?
Aż brak mi słów.
Arrivederci.
Would you run and never look back? Would you cry if you saw me crying? And would you save my soul tonight? Would you tremble if I touched your lips?
Twoja mina mówi wszystko. O, to jestem ja. Ale przystojnie.
Would you laugh?
I can be your hero, baby.
Oh, please tell me.
I can kiss away your pain.
Jedyna rozrywka w czasie całej drogi.
Śpiewanie Enriqueza.
Zaśpiewaj.
<clears throat> Przepraszam, proszę o ciszę.
I can be your... <laughs>